Witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z SimCity trzy tysiące. Ostatnim razem powstał tutaj ten park rozrywki. No jak widzicie, to te strefy handlowe jeszcze za bardzo się tutaj nie rozwinęły. Ale jaki ja mam pomysł na dzisiaj? Zróbmy może coś ciekawszego, coś nowego, ponieważ zobaczcie, mamy przejazd tak naprawdę tą autostradą yy, oraz yy, tymi torami przez tą wodę. No ale załóżmy, że ktoś sobie, nie wiem, mieszka tutaj, czy jest tu. No i co? Ma jechać przez całe miasto po to, żeby wjechać na tą autostradę, przejechać, a potem gdzieś tutaj znowu jechać. No jak dla mnie to jest troszeczkę bez sensu. Myślę, że co najmniej dwa takie mosty by się przydały. Może nie autostradowe, ale ze zwykłej drogi. Gdzieś tu coś takiego by można zrobić. I jak ja bym to widział, na tej drodze, tutaj, na samym końcu, zrobilibyśmy sobie połączenie mostem w tą stronę oraz w drugą połącz-, w drugą, w drugą stronę, nie w drugie połączenie, w drugą stronę w ten sposób. Coś takiego bym tutaj planował. Więc zacznijmy może sobie od tej strony. Trzeba by tu chyba troszeczkę przygotować teren. Przy tej latarni może być ciężko, także to musi wychodzić jeszcze kawałeczek dalej na tym lądzie. Tutaj na pewno też musi być jakiś fragmencik prostego. Okej, zobaczymy, czy coś takiego wystarczy. I wtedy możliwe, że część z tych samochodów tędy nie będzie jeździła. Możliwe, możliwe, że wybiorą tamtą drogę. W ogóle widzę, że to nie ma prądu. No super, no to to się jakoś zaraz jeszcze tam naprawi. I zobaczmy teraz. Aha, to się nie chce połączyć, ponieważ tu jest jeszcze taki kawałeczek lądu, który mi w tym będzie przeszkadzać. Okej, w takim razie to jest do wycięcia i teraz robimy sobie mościk, który z jakiegoś powodu się nie chce zrobić. Okej. No i pięknie. No i pięknie. To może być nawet w ten sposób podłączone. Super. Yy, czyli mamy kolejny most. Yy, jeszcze na, szyb- <clears throat> na szybciutko spróbowałbym jakoś to do prądu podłączyć, chociaż z tego co pamiętam, no właśnie, tutaj był problem. Yy, taki, że to za bardzo nie ma jak przejść przez tego typu drogę. No właśnie, to był taki problem. Yy, ale możliwe, że teraz... Yy, w sumie co to jest? Nie wiem, może jakieś drzewa. Zobaczmy sobie, gdyby to na przykład poprowadzić jakoś tędy, tutaj i teraz przez to, no nie, tu jest wszędzie za ciasno. Tu jest wszędzie za ciasno, chyba że jeszcze jest jeden sposób, jak to zrobić, może niezbyt jakiś piękny, yy, ale połączmy to po prostu gdzieś tam na drugą stronę. Okej, tutaj, tak. Yy, wstrzymano budowę, już, już wam tu pomogę. Yy, to sobie na przykład wyrównamy kawałeczek. To wyburzymy, nie to, tylko ten słup. Dobra, tak, jeszcze nadrabianie starszych rzeczy. No ale załóżmy, że to miasto jest... Czy ja dałem nie? Załóżmy, że to miasto... Co mi tutaj wstrzymaliście? Halo?
Okej, czyżby wam chodziło o tą drogę tam? Jeszcze w takim razie kawałeczek, tak? Dotąd. O, może teraz będzie lepiej. To jest do wyburzenia. I, i teraz, teraz to już musi wyjść. Stąd, dotąd, tak. Wstrzymano budowę mostu. Możliwe zniszczenie otaczających budynków, ale jakie otaczające budynki? O czym wy mówicie? Jakie otaczające? Dobra, a stąd pójdzie? Tak? No nie, nie mogę po prostu tej gry. No co jest? Jeszcze dalej, no przecież to już cały ląd tu będzie, zaraz ta zatoczka się nam zepsuje. Okej, okej, no trudno, jak trzeba to trzeba. Teraz pójdzie. Nie pójdzie. A bardziej z brzegu? O, coś takiego, tak. Czy tam są jakieś, nie wiem, może rury pod ziemią? Może to, może to o to chodzi? One i tak nie są połączone. Ja to wyburzę. Chociaż wątpię, żeby to o to chodziło. Tu akurat wątpię. No nie. <laughs> Dlaczego? Dlaczego? Hmm, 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 hmm. No i co teraz? Co teraz robimy? Można by tu teoretycznie jakieś sklepy postawić i to sklepami połączyć. O, zrobić na przykład coś w tym stylu, że tu niech przy tej drodze sobie idzie taki przewód. Załóżmy, że on tu idzie przez całość, tak? I nie łączymy się z sąsiadem, bo to raczej nam nie jest potrzebne. I, i teraz, gdybyśmy zrobili coś takiego, że nie wiem, jakieś tutaj małe sklepiki na skrzyżowaniu. O, jakiś taki sklepik. Y, tutaj też jakieś sklepiki przy tej drodze. Mogą nawet troszeczkę tam głębiej wchodzić. W ogóle do tego to można by jakąś drogę zrobić. Myślę, że to też byłoby sensowne. O, na przykład coś takiego. No i zobaczymy. To już, to już jakoś powinno zadziałać. Ten sklepik może jeszcze troszkę... Nie chciałem czegoś takiego robić. Tak i tak. I teraz małe sklepiki jeszcze więcej, bo chciałem o to bardziej w ten sposób zrobić. No zobaczymy. Mniejsza z tym. To nie jest odcinek o podłączaniu prądu do tego czegoś. To jest odcinek, na którym chciałbym się zająć tymi mostami. Więc teraz, co jeszcze tutaj niestety będzie trzeba zrobić? Może najpierw wyburzyć to. Może najpierw jeszcze ten teren wrócić do tego, jak on wyglądał, bo to bez sensu, żeby to tak wyglądało pewnie. Tutaj może być nawet, o, tego typu zatoczka, to też sobie jakoś tutaj poniszczymy teraz. O, bardziej tak, żeby to w wodzie było. Tu możemy podjeżdżać. No i teraz będzie problem, ponieważ musimy wyburzyć te tory, z którymi też się pewnie tutaj <laughs> troszkę męczyłem, żeby je postawić. Wyrównamy sobie jakoś to tak i też się tu boję o to, że będą mi krzyczeć o te jakieś zniszczenia budynków. No ale cóż, to byśmy sobie tak wcięli raczej.
Okej, okej, mniej więcej. To wszystko wyburzymy tu w okolicy. Tą strefę też sobie wymażę. Yy, tak, to jest do wymazania. Tutaj te, te tory też są do wyburzenia. No zobaczymy. Najwyżej one tak daleko tam nie będą szły. Yy, I zobaczmy sobie teraz, jakby to wyglądało. To się tutaj łączy i widzę, że nawet dosyć dobrze się łączy, więc chyba nawet nic nie muszę robić. Nie, <laughs> wstrzymano budowę mostu. Yy, tutaj takie coś, żeby go złapać. Okej. Pytanie, czy to o to im chodzi. Tu już widzę, że się teren... No właśnie, teren się wykrzywił, a most się nie zrobił. Stąd, tu. No nie, jakie otaczające budynki, co wy tu macie? To jest do wyburzenia, to jest do wyburzenia, wszystkie te tory do wyburzenia, te strefy, te strefy. Dobrze, więcej wam wyburzę, żeby nie było. Nic tutaj nie ma już, nic nie będzie w okolicy. I teraz powinno być dobrze. Także to jeszcze raz stąd, może ja bez połączenia na razie, potem sobie to połączę. Stąd, tutaj, tak chcę. Dziękuję, poszło, dobrze. Mamy piękny most, teraz to sobie wszystko możemy tu połączyć. To może troszeczkę wcześniej, żeby jakoś tu z tymi torami jednak przejechać. Yy, tory, tak, tory, niech sobie idą jakoś tędy, tu. Yy, no i zrobimy zwykły przejazd przez drogę, nawet może być, o, coś, coś w tym stylu. Tutaj kawałeczek na ukos i do tego miejsca. No, także tory są podłączone, mamy nową drogę, mam nadzieję tylko, że na tym przejeździe się nie będą jakieś wielkie korki robiły. No i super, piękny most, piękny most, tylko teraz trzeba by go jeszcze podłączyć jakoś do tej alei. I z tym chyba za bardzo nie trafiłem. Z tym chyba za bardzo nie trafiłem, ale to i tak w sumie wystarczy chyba połączenie w tym stylu. Hmm. Wiecie co? Wiecie co? Ja bym chciał, żeby ten most był kawałeczek <laughs> wcześniej, tak? Żeby z tą aleją jednak się dało tutaj połączyć. Yy, jeszcze raz, jeszcze raz, niech to wygląda ładnie, niech to będzie porządnie zrobione. Yy, to sobie wyrównamy. Poprowadzimy jeszcze kawałek tej ziemi w tą stronę i teraz yy, ta aleja ma iść dotąd i z tego miejsca yy, ma iść most. Czy to mi się tam przesunie? Tak, to się przesunie i to powinno wyjść od razu. Tak, tu jest ładnie połączone, tam też jest ładnie połączone. No i mamy ten mościk, super. No i tu jest ładnie zakończony, ta droga sobie gdzieś tam jeszcze pójdzie. To też możemy sobie już tu przedłużyć, niech to wszystko będzie ładnie połączone. W tym miejscu raczej mostu nie będę robić, bo to by nie miało zbyt dużego sensu. Jeśli już chciałbym stąd jakąś drogę, to wyprowadziłbym ją po prostu o, w ten sposób. Coś takiego niech sobie tam gdzieś idzie. Po skosie, tak. I to mogłoby wyglądać tak, że tu będzie droga, tak żeby akurat przy tym brzegu sobie przeszła. To wyrównamy, żeby sobie mogła tutaj przejść i to będzie właśnie taka główna droga, już nie aleja, tylko zwykła taka jakaś, załóżmy, krajowa droga.
Do samej granicy, ale bez połączenia, bo mamy tam kawałeczek wcześniej to połączony. No i teraz jeszcze tą aleję sobie tutaj zakończymy. Pięknie. Co jeszcze? Na pewno jakieś połączenia do tych wszystkich osiedli by się przydały. Więc może ja bym tu sobie wyrównał jeszcze to o jedną krateczkę i poprowadził tą drogę stąd dotąd. Dobrze, to może być w ten sposób. Dalej, jeśli chodzi jeszcze o te główne drogi, to tu by się przydało jakieś połączenie do alei. Dalej. To osiedle też sobie połączymy na dół, może być, przy okazji to z tym, tak, taki bardziej szkic ulic w dzisiejszym odcinku troszkę powstaje. To sobie też tam gdzieś możemy podłączyć, no i myślę, że jakiś taki główny przejazd do tej drogi w tym miejscu by się przydał. Coś mniej więcej takiego, tak. Co z tymi torami? Gdzie one by poszły w przyszłości? No one też by musiały tu jakoś sobie skręcić. Też to musiałoby tu jakoś skręcić, tak się jeszcze zastanawiam, czy tu gdzieś jakąś stację... Znaczy możemy to zrobić tak, że te tory szłyby na przykład w takiej odległości. Wtedy tu się mieści stacja. Tylko pytanie, jak my tu przejedziemy na drugą stronę? To chyba nie będzie zbyt duży problem. Nawet, nawet da się po skosie. Nawet da się po skosie przez ulicę przejechać. Jakoś tak jeszcze zastanawiam, żeby to się jakoś ładnie z tamtym połączyło. Na razie może ja to wyburzę. Ten przejazd sobie też wyburzymy, tutaj tą drogę połączymy. I teraz, żeby to jakoś w jednym kawałeczku było, to to chyba trzeba by zacząć troszeczkę wcześniej. Powiedzmy, że gdzieś tak stąd. Tu robimy takie coś i to łączymy z tym. Okej. No tak, mniej więcej coś takiego. I teraz stacja kolejowa, na przykład gdzieś przy tej drodze. No tak, tutaj ta droga pewnie jeszcze dalej sobie będzie szła w tą stronę. A tu mamy stację, mogą sobie wysiąść i, i iść gdzieś tam na osiedle, iść czy podjechać. Przystanek autobusowy też im tu zrobimy. No i te tory jeszcze by sobie dalej poszły gdzieś w tamtą stronę i chyba tu się zakończą. Tak, połączenie z sąsiadem jest w tamtym miejscu. Jeśli chodzi o to, to raczej sobie gdzieś tu skończymy. No chyba po prostu w tym miejscu. I tutaj też stacja właśnie tak na końcu. Czy po drodze jeszcze jakąś stację? Hmm, troszkę blisko by siebie były. No z jednej strony tak, ale z drugiej nie. Dobra, wystarczą. Wystarczą dwie stacje, które już teraz mamy. To jeszcze można gdzieś tam na przyszłość sobie poprowadzić. Przystaneczek obok stacji, na przykład gdzieś tam po tamtej stronie jak najbardziej. Do tego, skoro mam teraz taką dobrą widoczność, to jeszcze na każdym tym skrzyżowaniu wstawiłbym taki przystanek.
Yy, tak, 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 tam chyba nie trzeba. Tu jeszcze coś możemy dalej w tym miejscu, ok, no żeby to było jakoś dobrze wszystko skomunikowane. Tu gdzieś na końcu też jakiś przystaneczek może być. Yy, w tym miejscu gdzieś na przykład tutaj, ok, powiedzmy, że tyle wystarczy. Yy, czas sobie włączmy, żeby to miasto się jakoś rozwijało. Yy, te sklepy, tak, sklepy już powstały, to zaczęło działać, no i dobrze, o to chodzi, tak, o to chodzi. I teraz chyba możemy przejść do jakiegoś już budowania miasta w końcu. Prądu na razie nie macie, ale to też może nie będzie aż tak bardzo na razie potrzebne. Zacznijmy sobie gdzieś może w tej okolicy. Zapotrzebowanie jest na strefy mieszkalne, także duża gęstość. I tutaj będzie od jednej strony będą trzy kratki, od drugiej cztery, więc chyba można by po prostu cały ten teren zapełnić na zieloną. Dalej na zielono, tylko że to nam wprowadzi strasznie dużo mieszkańców i znowu będą jakieś zapotrzebowania na jakieś szkoły, na jakieś szpitale, więc może nie za szybko. Tutaj jeszcze jakąś taką drogę sobie poprowadzimy, gdzieś tak na przykład w to miejsce, to też sobie możemy jakoś połączyć. Tu przez środeczek coś, na górze jakaś droga jeszcze. No może być, może być coś w tym stylu, ale z tym już raczej na dół bym nie zjeżdżał. Na dole jakaś taka droga, żeby tu trzy kratki wydzielić w to miejsce. Tam raczej nigdzie nie podjedziemy. Tu jedyne co możemy zrobić, to na przykład przedłużyć tą drogę. Okej, tak, możemy to przedłużyć i połączyć się właśnie z tamtym. Stąd można na górę już z tym nie wjeżdżamy. Zobaczcie, ile ludzi już tutaj zaczęło chodzić. Pięknie. Jakieś tam zapotrzebowanie rośnie powoli na fabryki, jakoś minimalnie na sklepy. Ze sklepami chyba nie będzie problemu. Yy, chyba że, no nie, te się powinny rozbudować i będzie dobrze. Yy, z fabrykami sobie jeszcze chwileczkę poczekamy, a teraz yy, jakieś może parki, tereny rekreacyjne. Troszkę to małe, to znaczy mogę to wstawić, na przykład gdzieś tutaj na uboczu. Yy, ale chodziło mi może o coś większego, dokładnie. Póki mamy miejsce, to jakiś park taki trzy na trzy, o, na przykład tutaj na dole. Yy, taki jeden i na przykład gdzieś jeszcze w tym miejscu. Plus może jakieś skwerki, jakieś skwery. Gdzie by to można wstawić? Na przykład przy przystanku. Tak, przy przystanku to jest akurat dobre miejsce, ale też poza skwerem na przykład jakąś fontannę, żeby to wszystko identycznie nie wyglądało. Super. Czyli to się nam powoli buduje. Tylko zapewne wody tutaj nie mają, dokładnie. Wody nie ma, więc już sobie ją tu jakoś poprowadzimy pod tymi wszystkimi drogami, coś takiego. Dalej tędy, tu na stację, pod tą główną drogą mniej więcej, połączeń jak <laughs> najwięcej, gdyby jakieś trzęsienia ziemi czy inne rzeczy były, które by mi zniszczyły te rury, to zawsze lepiej mieć tam troszeczkę więcej.
tych połączeń. Tu sobie niech to jeszcze idzie dobrze, dalej gdzieś tędy, tak, to sobie jedno z drugim też połączymy. Ten środeczek nienawodniony i teraz chyba powinno być wszędzie dobrze. W tej części, w tej części coś też jakieś lekkie problemy, już, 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 może w ogóle taką rurę tędy gdzieś w tą stronę też jakieś dodatkowe połączenie jeszcze na tej starszej części. Tak i tak, dobrze, dobrze. I tu jeszcze chyba na wysypisku, czy co tu jest, jest jakiś problem. Tu jest jeszcze jakiś problem, ale to są stare tereny, a ja dopiero teraz im wodę daję. <clears throat> No dobrze, no dobrze, lepiej późno niż wcale. Na mieszkania już nie mamy w ogóle zapotrzebowania, na sklepy jest jakieś minimalne zapotrzebowanie, jakieś minimalne, także postawiłbym może taką strefę i ona raczej powinna pomóc już we wszystkim. Czas sobie przyspieszymy, tak, żeby się troszeczkę szybciej budowali. No i może dostawiłbym chociaż jakąś jedną podstawówkę w tej okolicy i może jakiś szpital. Zacznijmy może od jakiejś podstawówki. Na przykład tutaj na skrzyżowaniu, no i jakiś szpital. To chyba tu na dole. Tak, może być. Na te fabryki już spadło zapotrzebowanie. Myślałem, że pójdę się tam nimi zająć, ale możliwe, że po prostu dobudowały się w jakichś miejscach, no, no gdzie jeszcze nie były, a miały możliwość. Miasto potrzebuje więcej szpitali, więcej szkół. No to właśnie to zrobiłem. Nowoczesny przemysł, obniżyć podatki. Bardzo wysokie podatki przemysłowe, rozbój niepodatki, uchylenie zakazu palenia. Gdy palacz zapala obok mnie papierosa, jestem zmuszona <laughs> palić wraz z nim. To takie proste. Simowie mają prawo rujnować swoje zdrowie we własnym domu, lecz nikt nie ma prawa zmuszać do tego sąsiadów. No to odrzucić zarządzenie w takim razie. Dobrze. <clears throat> Niech będzie. Niech w takim razie będzie coś takiego. Wy się mi tutaj budujecie. Chwila, chwila. Co ja chciałem? Podatki. Tak. Ostatnio chyba obniżyłem handlowe podatki, z tego co pamiętam. Na handel. A skarżyli się na przemysł i jeszcze tam pisali rozbójnie podatki. Wiecie co, mam tyle pieniędzy, prawie pół miliona, także możemy zejść z tymi podatkami na sześć procent. Możliwe, że to też przyspieszy troszeczkę rozwój miasta, że będą w nim jakoś bardziej szczęśliwi. Gdzie ten wir? Przecież ten wir mi nic nie może zrobić. Co ten wir by, by mógł mi zepsuć? Chyba tą przystań taką tylko. Gdzie ja mam tą przystań? Tu kiedyś była. Chyba tu kiedyś była przystań. Coś mi się tak wydaje. Możemy dostawić z powrotem przystań, bo widzę, że, że była, a nie ma. Yy, przystań. No właśnie, przecież tu było coś takiego. Tu coś takiego było. To musiało nam wciągnąć do wiru. Yy, możemy więcej tego typu rzeczy postawić. Pewnie w takiej zatoczce, takie przystanie. Yy, niech to sobie będzie. Czy ja słyszę jakieś trzęsienie, czy coś? <laughs> Mam nadzieję, że nie. Tu na tym jeziorku też jak najbardziej można. Yy, jakaś taka jedna w tym miejscu. Może jeszcze coś tu. Czy tu coś się zniszczyło? Mam nadzieję, że...
No nie, no nie. Pamiętacie kiedyś po prostu pod koniec każdego odcinka była katastrofa. Ostatnio jest rzadziej, możliwe, że przez to, że też nie gram cały czas na tym najszybszym trybie. No ale jak widzicie, no musieli w końcu zaatakować. Ale... Ale demolka, no... Nie podoba mi się to. Z chęcią bym to wyłączył, szukałem, czy są jakieś kody na to, żeby to powyłączać, ale za bardzo nie znalazłem. No i zepsuli nam most, który dzisiaj zrobiłem. Ajdź, ajdź. No niestety, no niestety, musieli, <laughs> musieli w końcu przyjść. Dobrze, wy sobie tam atakujcie, ja jeszcze w międzyczasie jakąś przystań postawię, tak, no spokojnie, miasto żyje swoim tempem. No to będzie trzeba naprawić, to ja sobie po prostu już poza odcinkiem jakoś naprawię, bo chyba nie ma sensu tego teraz na odcinku robić. No, także dzisiaj taki bardziej odcinek o rozwoju tej siatki ulic. I tak, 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 bardziej niż budowanie kolejnych osiedli. Mam nadzieję, że taki odcinek też wam się podobał. Jeśli tak, to zostawcie łapeczkę w górę i słyszymy się następnym razem. Cześć, cześć.